Patrzyłem, jak drzwi się otwierają, jakby noc sama postanowiła wkroczyć ze spóźnieniem. Ona weszła pierwsza, otulona jasnym światłem i pożyczoną pewnością siebie, a obok niej szedł bardzo wysoki mężczyzna, którego obecność przyciągała spojrzenia, jak latarnia morska przyciąga statki. Minęli mnie, jakbym był wspomnieniem odłożonym do niewłaściwej szuflady, a sala, spragniona rozrywki, odpowiedziała śmiechem i toastami. Kieliszki dzwoniły. Kamery telefonów unosiły się jak pole metalicznych kwiatów. Poczułem, jak dźwięk kurczy się w jeden dzwoniący ton za żebrami. Każdy szept zdawał się dotykać mojego imienia i odciągać lepki od litości. Upokorzenie kłuje jak zimne powietrze w gardle. To rodzaj zimna, który pamięta. Pozostałem nieruchomy, tak jak góra pozostaje nieruchoma, gdy wiatr myli własny hałas z potęgą. Bezruch nie jest kapitulacją, gdy sam go wybierasz. To było przyjęcie przebrane za triumf. Sala udawała, że należy do spektaklu, do starannych plotek i lśniącego okrucieństwa. Ale pod jedwabnymi obrusami i wynajętą brawurą podłoga dźwigała ciężar czegoś innego, czegoś, co znałem tylko ja. To miała być noc, która napisze linię, której nigdy więcej nie będę musiał przekraczać. Katarzyna. Moja żona. Nadal moja żona. Przynajmniej na papierze. Patrzyłem, jak jej dłoń muska ramię tego mężczyzny z taką swobodą, jakby nie nosiła obrączki, którą jej założyłem pięć lat temu w kościele świętej Barbary w Krakowie. Jakby nie było nas. Jakbym nie istniał. Sala była pełna naszych znajomych. Naszych. Ludzie, którzy siedzieli przy naszym stole na Wigilię, którzy gratulowali nam nowego mieszkania na Mokotowie, którzy mówili, że jesteśmy idealną parą. Teraz ich oczy uciekały ode mnie jak szczury z tonącego statku. Widziałem litość. Widziałem zakłopotanie. Widziałem ciekawość, najbardziej paskudną z tych trzech. Marcin, bo tak się nazywał ten wysoki, pochylił się i szepnął coś do jej ucha. Ona roześmiała się tym śmiechem, który kiedyś był tylko dla mnie. Śmiechem porannej kawy w niedzielę, śmiechem po miłości, śmiechem zaufania. Teraz należał do kogoś innego, a ja stałem przy ścianie jak stary mebel, którego nikt nie chce wyrzucić, ale też nikt nie chce na niego patrzeć. Nie podszedłem, nie krzyknąłem. Nie zrobiłem sceny, której wszyscy się spodziewali. Stałem i czekałem, bo wiedziałem coś, czego oni nie wiedzieli. Wiedziałem, że ta sala, te ściany, te świeczniki, ta muzyka, wszystko to było moje. I o północy wszyscy się o tym dowiedzą. Spokój to broń, której nikt się nie spodziewa. Zostaw subskrypcję, jeśli chcesz wiedzieć, co się stanie dalej. Polub i napisz, co myślisz o tym, co zrobiła Katarzyna. Nikt nie przyszedł do mnie z pociechy. Może nie wiedzieli, co powiedzieć. A może po prostu nie chcieli się mieszać w cudze małżeństwo, nawet gdy rozpadało się na ich oczach jak mokry papier. Piotr, mój kolega z pracy, minął mnie z kieliszkiem wina i skinął głową. Tyle.
Żadnego jak się trzymasz, żadnego przykro mi. Tylko skiniecie, które mówiło więcej niż tysiąc słów. Wszyscy wiedzą, wszyscy widzieli, nikt nie pomoże. Cisza może być ostrzem, jeśli zaostrzy się ją cierpliwością. Śledziłem wzrokiem kontury sali. Wysokie kolumny kwiatowe, surową symetrię żyrandoli, cichy puls znaków wyjścia. Człowiek, który został zraniony, uczy się architektury pomieszczenia, bo ucieczka to lekcja geometrii, której ból jest nauczycielem. W piersi dźwigałem ciężar tysiąca niewysłanych wiadomości. Umysł prosi o świadka w takich chwilach, ale świadkowie są niewiarygodni, gdy historia zagraża ich komfortowi. Dałem bólowi krzesło i pozwoliłem mu usiąść. Nie pocieszałem go. Kazałem mu patrzeć. Świat nie zawsze potrzebuje dźwięku twojego żalu, by zrozumieć jego kształt. Czułem zapach tortu nawet z daleka. Słodycz, która wydawała się wyreżyserowana. Kartki na stołach, ciche choreografia kelnerów, oświetlenie, które czyniło wszystkich przystojniejszymi niż prawda. Wszystko to było kostiumem na ciele, które należało do mnie. Własność jest cicha. To atrament schnący tam, gdzie nikt nie patrzy. To klucz obracający się dwa dni wcześniej, zanim ktokolwiek pomyśli o pukaniu. Obserwowałem Katarzynę. Jak dotykała włosów, gdy się śmiała. Jak pochylała głowę, słuchając Marcina. Te gesty znałem na pamięć. Widywałem je przez pięć lat. Teraz były dla kogoś innego, a ja czułem się jak widz na premierze sztuki, którą sam napisałem, tylko że w ostatniej chwili zmieniono aktora głównego. Zastanawiałem się, czy ona wie. Czy wie, że to ja zapłaciłem za ten lokal? Że to moja firma kupiła budynek trzy tygodnie temu przez spółkę, której nazwy nikt nie skojarzy z moim nazwiskiem? Że każdy kelner, który nosi jej wino, każdy technik, który ustawia światła, każdy szczegół tej imprezy, wszystko zostało opłacone z mojego konta? Prawdopodobnie nie. Katarzyna nigdy nie interesowała się takimi rzeczami. Finanse, umowy, dokumenty – to było nudne. Ona wolała żyć w świecie, gdzie pieniądze po prostu się pojawiają, gdzie mieszkanie samo się opłaca, gdzie wakacje rezerwują się same. A ja byłem człowiekiem w tle, który to wszystko umożliwiał. Może dlatego było jej tak łatwo mnie zdradzić, bo nie widziała we mnie człowieka. Widziała bankomat z sercem. Ale dziś w nocy się wszystko zmieni. O północy ta sala spojrzy w górę, a ja nie będę musiał podnosić głosu. Subskrybuj kanał, jeśli chcesz zobaczyć, jak to się skończy. Zostaw lajka i powiedz, czy też byś to zrobił na moim miejscu. Trzy tygodnie wcześniej chodziłem po tej samej sali z innym biciem serca. Dokumenty czekały w teczce koloru burzowej wody. Tytuły zmieniały właściciela, podpisy osiadały jak ptaki wzdłuż linii tekstu.
Nauczyłem się, że kontrola rzadko jest spektakularna, jest zwyczajna i precyzyjna. Kolumna liczb, która wybiera przyszłość, a potem ją finansuje. W tej księdze zakupiłem noc, która teraz próbowała mnie pogrzebać. Wszystko, co ma znaczenie, zwykle podróżuje pod innymi nazwami. Firma cateringowa, która obsługiwała imprezę, odpowiadała przed spółką zależną, która odpowiadała przede mną. System nagłośnienia zadziała, gdy zegar zrobi to, o co go poprosiłem. Projektory wyświetlą obraz, gdy obwód otrzyma sygnał, który już ustawiłem. Nie przyszedłem, żeby kogoś zawstydzić. Przyszedłem, by zakończyć sezon bez tłuczenia szkła. Plan był prosty, bo prawda jest prosta. Sala będzie się śmiała do północy. O północy sala spojrzy w górę. Nie będę musiał podnosić głosu. Nie będę musiał stać się tym, co mnie skrzywdziło. Drzwi nie dyskutują, gdy się je otwiera, a fakt nie błaga, gdy zostaje ujawniony. Dowiedziałem się o zdradzie przez przypadek. Głupi, banalny przypadek. Zostawiła telefon na stole, gdy poszła pod prysznic. Wiadomość przyszła. Nie mogę się doczekać dzisiejszego wieczoru. Tęskniłem za tobą. Od Marcina. Marcina, którego znałem. Marcina, który był na naszym ślubie. Marcina, który podawał mi rękę i mówił dbaj o nią. Mogłem wtedy krzyczeć. Mogłem rzucić telefonem o ścianę. Mogłem wejść do łazienki i wyciągnąć ją z prysznica za włosy. Ale nie zrobiłem żadnej z tych rzeczy. Usiadłem i pomyślałem. Zemsta to nie wybuch gniewu. Zemsta to chłodna matematyka. To szachy, gdzie każdy ruch przemyślany jest trzy posunięcia do przodu. Przez następne tygodnie uśmiechałem się do niej przy śniadaniu. Pytałem o jej dzień. Słuchałem, jak kłamała mi prosto w twarz o spotkaniach z koleżankami i nadgodzinach w pracy. Każde kłamstwo zapisywałem w pamięci, nie po to, by jej to wypomnieć, ale by pamiętać, dlaczego robię to, co robię. Kupiłem budynek przez spółkę celową. Właściciel był zadowolony z ceny. Zapłaciłem dwadzieścia procent powyżej wartości rynkowej. W Warszawie nieruchomości sprzedają się szybko, gdy oferujesz gotówkę i brak pytań. Przejąłem też umowy z dostawcami. Wszystko legalnie. Wszystko czyste. Katarzyna planowała tę imprezę od miesięcy. Rocznica naszego pierwszego spotkania z Markiem i Anią, powiedziała. Ale ja wiedziałem prawdę. To była impreza dla Marcina. Sposób, żeby pokazać mi, że go nie ukrywa, że nie wstydzą się, że wygrali. Pozwoliłem jej planować. Pomogłem nawet wybrać lokal. Ten jest idealny, powiedziałem, wskazując na miejsce, które już kupiłem. Ona się uśmiechnęła, nie wiedząc, że podpisuje swój własny wyrok. O północy wszystko się ujawni. Ekrany pokażą dokumenty. Sala zobaczy, kto naprawdę tu rządzi. A ja w końcu będę mógł odejść z podniesioną głową. Subskrybuj, żeby nie przegapić dalszej części. Polub, jeśli uważasz, że zasłużyła na to, co się stanie.
Skomentuj, co byś zrobił na moim miejscu. Wielki zegar nad barem osiągnął swój cel i wypuścił oddech w salę. Ekrany wzdłuż ścian ożyły jednocześnie. Nie hałasem, ale odmierzonym światłem, które prosiło o uwagę. Muzyka ścichła, jakby pamięć trzymała rękę nad jej ustami. Na szkle pojawiła się sekwencja dokumentów. Akt własności lokalu, kontrakty serwisowe oznaczone czasem transfery, które układały się jak ruchy szachowe, których nikt nie zauważył, dopóki król nie zrozumiał, że nie ma już pola, na które mógłby się cofnąć. Żadnych twarzy nie nazwano, żadnych oskarżeń nie wydrukowano. Liczby i nazwiska same się układają, gdy nie opierasz się ich geometrii. Moje nazwisko pojawiło się tylko tam, gdzie własność tego wymagała. Podpis powtarzający się jak spokojny puls na dole każdej strony. Przekaz nie był zemstą, był autorstwem. Zapłaciłem za atrament, który wyniesie mnie z tego rozdziału. Zapadła cisza o fakturze spadającego śniegu. Ludzie szukali kogoś, kto wyjaśni ich z powrotem do ich komfortu. Nie było mowy, która mogłaby ich uratować. Sala w końcu zrozumiała, na czym stoi. Fundament nie potrzebuje oklasków, by podtrzymać sufit. Potrzebuje tylko być betonem. Widziałem, jak Piotr odstawia kieliszek, jak Ania zakrywa usta dłonią, jak Marek, który zawsze miał coś do powiedzenia, nagle milknie. Wszyscy czytali te same dokumenty. Wszyscy widzieli te same cyfry. Transfer z dwudziestego drugiego października, zakup budynku, mój podpis, moja spółka. Katarzyna stała nieruchomo, jakby ktoś wbił jej gwoździe w podłogę. Jej twarz przeszła przez trzy kolory. Biel zaskoczenia, czerwień wstydu, szarość zrozumienia. Obok niej Marcin wyglądał jak człowiek, który właśnie odkrył, że ziemia pod jego stopami była cały czas wypożyczona. Nikt nie krzyczał. To było dziwne. W filmach zawsze ktoś krzyczy. Ale to nie był film. To było prawdziwe życie. A w prawdziwym życiu hańba jest cicha. Hańba to cisza, która zjada tlen spokoju, aż wszyscy zapominają, jak oddychać. Ekrany przełączyły się na kolejny slajd. Bardziej dokumenty. Umowa z firmą cateringową podpisana przeze mnie. Umowa na nagłośnienie, też moja. Umowa na oświetlenie, na dekoracje kwiatowe, na wszystko. Każdy element tej nocy należał do mnie. Oni się tylko bawili na moim boisku, nie wiedząc, że ja trzymam piłkę. Wtedy zobaczyłem to w jej oczach. Moment, gdy zrozumiała. Nie tylko to, że jestem właścicielem, ale dlaczego pozwoliłem jej zorganizować tę imprezę tutaj. Dlaczego zgodziłem się na ten lokal. Dlaczego byłem taki spokojny przez ostatnie tygodnie. Bo wiedziałem, cały czas wiedziałem. I czekałem tylko na ten moment. Na moment, gdy wszyscy zobaczą.
Sprawiedliwość nie zawsze krzyczy. Czasami po prostu zapala światło. Zostaw subskrypcję, jeśli chcesz wiedzieć, jak zareagowała. Polub i napisz, czy to był dobry pomysł na zemstę. Śmiech rozrzedził się najpierw. Potem toasty zastygły w rodzaju ciszy, która nie potrafi przełknąć. Marcin przesunął się niezagrożony, tylko świeżo świadomy, że spektakl jest kruchy, gdy spoczywa na pożyczonym gruncie. Katarzyna odwróciła się, jakby odnalezienie mnie miało zszyć czas z powrotem. To, co znalazła zamiast tego, były granice, których nauczyła mnie rysować, przekraczając każdą z nich. Podszedłem bliżej. Nie do niej, do centrum sali. Chciałem, żeby wszyscy widzieli moją twarz. Żeby widzieli, że nie jestem zły, że nie jestem zraniony, że jestem po prostu człowiekiem, który zakończył pewien rozdział swojego życia w jedyny możliwy sposób. Z godnością. Personel poruszał się z choreografią, która została wyrepetowana w języku skinięć. Rachunki przypisane do pewnych nazwisk zostały przekierowane do ich prawdziwych właścicieli. Dostęp, który polegał na moim pozwoleniu, zaczął wygasać jak przypływ cofający się bez muzyki i ostrzeżenia. Ochrona nie podeszła do nikogo, nie było potrzeby. Grawitacja wykonuje swoją pracę bez munduru. Widziałem, jak kelner podchodzi do Katarzyny z rachunkiem. Widziałem, jak jej twarz zmienia się, gdy czyta cyfry. Trzy tysiące złotych. Za szampana, za tort, za dekoracje, które sama wybrała. Karta, którą chciała użyć, moja karta, została odrzucona. System pokazał komunikat. Karta nieaktywna. Marcin sięgnął po swój portfel. Gentleman do końca. Ale jego karta też została odrzucona. Nie dlatego, że nie miał pieniędzy, ale dlatego, że system był zaprogramowany, by odrzucić każdą płatność tych dwojga. Wszystko musiało zostać opłacone gotówką. Tu i teraz. Patrzyłem, jak kopią w torebkach i kieszeniach, jak liczą banknoty, jak szepczą między sobą coraz głośniej, coraz bardziej zdesperowani. Wokół nich znajomi odwracali wzrok. Nikt nie zaproponował pomocy. Nikt nie chciał być częścią tego upokorzenia. Ekrany przełączyły się na ostatni slajd. Nie było tam więcej dokumentów. Był tylko krótki tekst, biały na czarnym tle. Fundusze przeznaczone na ten wieczór zostaną przekazane na stypendia dla dzieci z domów dziecka oraz na remont schroniska dla bezdomnych przy ulicy Działdowskiej w Warszawie. Czasami najlepsza zemsta to nie zniszczenie, ale stworzenie czegoś dobrego z czegoś złego. Sala pochłonęła tę decyzję i odkryła, jak ciężka potrafi być hojność, gdy jest też sprawiedliwością. Zobaczyłem, jak Katarzyna płacze. Nie z żalu, z wściekłości, z bezsilności, z uświadomienia sobie, że przegrała, a nawet nie wiedziała, że gra. Nie podszedłem do niej, by ją pocieszyć. Nie podszedłem, by wygrywać. Patrzyłem przez noc w poszukiwaniu zamknięcia i znalazłem je nie w jej łzach, ale w fakcie, że już mnie nie obchodzą.
Wolność to nie wybaczenie. To obojętność. Subskrybuj, żeby zobaczyć finał. Zostaw lajka, jeśli uważasz, że zasłużyła. Napisz w komentarzach, co byś zrobił inaczej. Wyszedłem na zewnątrz do powietrza, które czuło się jak pierwsza strona. Warszawa opierała się o niebo, niezakłopotana własnymi światłami. Klucze czekały w mojej kieszeni, nie by otworzyć jej drzwi, ale by zamknąć rozdział z drugiej strony. Wolność, nauczyłem się, nie jest brakiem pamięci. To decyzja, by nieść pamięć jak kompas, a nie jak ranę. W drodze do domu zrobiłem inwentarz tego, co pozostało. Moje ręce, moja praca. Kręgosłup, który nauczył się być zarówno trzciną, jak i żelazem. Nie wybaczę tego, co mi zrobiono i nie muszę już tego robić. Wybaczenie jest mostem, który budujesz, gdy chcesz wrócić. Nie miałem ochoty przekraczać z powrotem. Godność woli długą drogę i szczerą pogodę. Kiedy dotarłem do mieszkania na Mokotowie, wydawało się dziwnie ciche. To nie było już nasze mieszkanie. Od dwóch tygodni było tylko moje. Przeniosłem jej rzeczy do składu, zanim ona się zorientowała. Ubrania, buty, wszystkie te drobiazgi, które kobieta zbiera przez lata małżeństwa. Zostawiłem tylko jej osobiste dokumenty i zdjęcia rodzinne. Nie jestem potworem. Jestem tylko człowiekiem, który miał dość bycia traktowanym jak niewidzialny. Na marmurowym blacie w kuchni zostawiłem kopertę. W środku był list. Niedługi, niedramatyczny, tylko fakty. Katarzyno, nasze małżeństwo się skończyło w momencie, gdy zdecydowałaś się przywieźć Marcina na imprezę, którą ja sfinansowałem. Papiery rozwodowe czekają u adwokata. Mieszkanie jest w moim imieniu, więc proszę, zabierz swoje rzeczy z magazynu przy ulicy Grzybowskiej piętnaście, kod dostępu cztery tysiące osiemdziesiąt dwa. Nie dzwoń, nie piszę, nie próbuj tłumaczyć. Niektóre rzeczy są poza wybaczeniem. Mateusz. Proste, czyste, końcowe. Wyłączyłem wszystkie karty, które były na jej nazwisko. Anulowałem dostęp do wspólnego konta, na którym i tak były tylko moje pieniądze. Zmieniłem hasła do wszystkiego. Jeden klik, jeden ruch palcem i cyfrowy ślad naszego związku przestał istnieć. Usiadłem na kanapie z herbatą. Za oknem Warszawa oddychała swoim nocnym życiem. Gdzieś tam Katarzyna prawdopodobnie nadal próbowała zebrać pieniądze na rachunek. Gdzieś tam Marcin pewnie żałował, że w ogóle zaangażował się z mężatką, a ja? Ja czułem się wolny po raz pierwszy od miesięcy. Nie było triumfu w tym uczuciu, nie było radości, tylko spokój. Spokój człowieka, który wie, że zrobił jedyną słuszną rzecz, że nie wybaczył, że nie zapomniał, ale też, że nie musi już walczyć. Rano obudziłem się w łóżku, które było tylko moje. Zaparzyłem kawę, która była tylko dla mnie. Spojrzałem w lustro i zobaczyłem mężczyznę, który przetrwał.
Noc nauczyła mnie ostatniej lekcji. Niektóre zwycięstwa są głośne, ale te, które trwają, są podpisane. A moje podpisy były wszędzie. Subskrybuj, jeśli podobała Ci się historia. Polub i napisz, czy mężczyzna postąpił słusznie. Twoja opinia jest ważna.